Gry Flash. Ratunek naszego dzieciństwa, no bo mieliśmy co robić w bibliotece szkolnej, o której ostatnio nagrałem cały odcinek, e, albo u znajomych, rodziców, kiedy starsi ucztowali, a myśmy musieli się czymś zająć, więc sadzano się młodych do komputera. Odpal sobie tutaj Internet Explorer, Explorer, wejdź do, na wyspę gier czy coś i sobie pograj. Piękne wieczory to były, naprawdę piękne wieczory. Miałeś spokój. Rodzice robili swoje, a ty mogłeś siedzieć i grać ile chcesz. Sprawdzimy sobie kilka, e, kilka legendarnych flashowych gierek, e, w które ja grywałem za mało lata. Dajcie znać w komentarzach po obejrzeniu filmu, e, w jakie wy gry flash graliście, bo na pewno będzie tych filmów więcej. E, no i co? Przejdźmy, przejdźmy do rzeczy, przejdźmy do roboty, sprawdźmy, jak to wyglądało. Na początek myślę, że klasyk klasyków.
Swords and sandals,
Miecze i sandały. <laughs> Ja nigdy nie, nie grałem jakoś za dużo w miecze i sandały, dlatego że nie wiem, jakoś trochę może nie rozumiałem tej gry, w sensie, no bo to był trochę taki R P G. Na mój młody łeb trochę zbyt skomplikowany może, a trochę mnie to nie jarało, ale zawsze lubiłem patrzeć, jak ziomek gra w miecze i sandały, bo on to ogarniał i on był całkiem niezły w tym. E, twórzmy postać. Wiadomo, jak chcesz dobrego wojownika, to musisz wybrać. Polecimy sobie stylowo. O, tak. Nikt w Polsce jak ja. I jedziemy. Tutaj widzę, że mamy armory, weaponsmith, czyli, czyli zbrojownię, kowala, no i arenę. Ja bym na początku po prostu skoczył na arenę i rozpoczął, rozpoczął walkę z oponentem. Okej, czyli tutaj... Dobra, to, to pamiętam, można było podejść do przodu, podejść do przodu, podejść do przodu, jeszcze raz podejść do przodu i walić oponenta na łeb. Hopsasa. Na dwa hity, gościu. Ja bym poszedł jeszcze bardziej w atak. Będziemy, będziemy masywni. I co, może jakąś, jakiś mieczyk dałoby się ogarnąć, co? Ta, trzysta golda, biorę. Zbrojownia, kupmy sobie jakiś napierśnik czy coś takiego, albo czapę. Idziemy na arenę na kolejną waleczkę. No, czemu krzyczysz? Dobra, też na ciebie pokrzyczę. To musi być... Musimy być bardzo uważni teraz. Czemu? Przecież się nawet uzbroiłem. I to jest już koniec gry, tak? And so it was that your days as a gladiator came to an end. You won two battles. Jakie, jakie tu, jak jedną tylko wygrałem? Wolałem inne gry. Bo tak naprawdę jedną z moich ulubionych gierek było Fancy Pants Adventure. Przygody yy, śmiesznych spodni.
Czy wy macie takie coś w Polsce?
O takim stickmanie, który, który był niesamowicie płynny. Był nie, to, Ja wie-, wiem, że to może wydawać się te-, teraz dla was dziwne, ale on naprawdę był niesamowicie płynny i nie wiem, czy znam gierkę, w której większą przyjemność sprawia mi po prostu zwykły movement i, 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 i poruszanie się. Zobaczcie. Pamiętam, miałem, miałem duży problem z tą grą, bo ją strasznie lubiłem, dlatego że no, no po prostu zwykłe skakanie i chodzenie w niej sprawia tak niesamowitą przyjemność, tak dobrze jest to zrobione, yy, że no nie mam, nie mam słów, tylko że nigdy nie potrafiłem zapamiętać, jak ona się nazywa. Nigdy w domu w nią nie zagrałem, dlatego że nigdy nie pamiętałem, <laughs> nigdy nie pamiętałem, jak ona się nazywa. Wpisywałem jakiś stickman, jakieś coś, nigdy nie potrafiłem tego zapamiętać. Jedyne momenty, jak w nią grałem za dzieciaka, to były właśnie w bibliotece, kiedy koleżka obok właśnie w nią grał. Yy, I wtedy patrzyłem, jak ta gra się nazywa i sam wpisywałem to u siebie na moim stanowisku. E, natomiast, o, już szczur strzela. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i ta gra spokojnie mogłaby wyjść na jakieś konsole czy coś, na Steama jako jakiś indyk, e, bo jest niesamowicie przyjemna, jest niesamowicie ładna, grywalna, no, no będę się zachwycał, no sorry, no będę się zachwycał tą giereczką, ale, ale dla mnie to jest absolutne złoto. Jeżeli ktoś w nią nie grał, to niech spróbuje zagrać i zobaczyć, bo nie wiem, czy to widać na filmie, w jaki, jak, jak przyjemne jest właśnie samo poruszanie się w niej. Zobaczcie, o, tutaj chłopa na łeb. Ha! Chłopina spadł. Dobra, i ruszamy w kolejne drzwi. No dobra, to nie był zbyt odpowiedzialny skok, ale Fancy Pants Adventure od-, odhaczone. Kolejną gierką, w którą totalnie się zagrywałem za mało lata, kiedy właśnie na przykład w bibliotece, no, no nie było tam Tony'ego Hawka na komputerze, a chciało się jakieś wyczyny skaterskie, czy to na deskorolce, czy na B M X-ie porobić. Odpalało się B M X Extreme. Eee, i, i pamiętam, że w, pewnego razu naprawdę miałem tę grę całkiem nieźle wymasterowaną, ale w, powiem wam, że jak teraz patrzę, no ona jakby te kilkanaście lat temu wyglądała dużo lepiej. No, z-, <laughs> zdecydowanie. Zdecydowanie. Zdecydowanie Fancy Pants się postarzał mniej. E, pamiętam, że to była właśnie też jedna z moich ulubionych gierek, ale w nią bardziej, bardziej pogrywałem w domu tak naprawdę, mimo że Tony'ego Hawka już miałem na komputerze. No to tak z nudów na wyspie gier, jak się Tony Hawk trochę znudził. No chyba nie czuję tego tak jak kiedyś. Chyba naprawdę nie czuję.
Dobra, przejdź, przejdź, przejdźmy dalej. Yy, ostatnia gra, którą mam na dzisiaj naszykowaną. Na pewno będziemy na kanale sprawdzać jeszcze więcej tych gierek, ale, e, e, ale no na razie tak kulturalnie cztery, żeby, żeby nie było za długo przypadkiem. Power Rangers, Dino Thunder, Red Hot Rescue, Power Rangers Dino Grzmot. To jest całe moje dzieciństwo, naprawdę, to jest całe moje dzieciństwo. Power Rangersi i Król Szamanów to były takie dwie największe, takie największe pasje od serca, tak gdzieś w pierwszej klasie, w zerówce. No, no Król Szamanów troszeczkę lepiej się zestarzał finalnie, ale Power Rangersów też mega fajnie wspominam i pamiętam, że tę gierkę przeszedłem chyba z dwadzieścia razy, bo ona była całkiem niezła i sprawdźmy, czy dalej jest całkiem niezła. On, każdy z tych Rangersów ma jakąś specjalną umiejętność, że tu możesz takiego ciosa wyprowadzić, tutaj możesz piszczeć, także, także w porzo. I tu trzeba... Okej. Winda. Ty, no wszystko pamiętam. I teraz z tego, co pamiętam, to... E, tutaj cios. Teraz tutaj można wskoczyć i cyk. Y, X. O, dobra. Ty, no nie było to wcale takie proste. Okej, i teraz tak. Tam jest dźwignia, tam jest oponent, tutaj jest kabel. Dobra. Dźwignia, cyk, jest opuszczone, czyli teraz można zejść sobie tutaj. Tak, i odkryć kolejną dźwignię za ścianą. Okej, czyli tu jeszcze w ogóle jakieś dalsze poziomy są. Całkiem, całkiem rozbudowana ta giereczka jest, wam powiem. E, i, I w sumie wypada całkiem nieźle. No, Fancy Pants Adventure to nie pobije, ale jak na taką, jak, jak, jak na taką fleszówkę na licencji Power Rangers, całkiem sporo frajdy to sprawiało. Sprawdźcie Instagrama, na Instagramie też na pewno będę was się dopytywał o, o gierki flashowe. No i tyle ode mnie, słuchajcie, na dziś. E, będziemy sprawdzać ich więcej. Ja mam też całkiem sporo ich w zapasie na kolejne odcinki. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.